<laughs> Maciek, nie ma bata, tym razem to na pewno się zesrasz.
No nie no, znowu!
Ellie!
Aha, tutaj to jest ten fragment naszego statku, tak?
Tak, to jest ta tylna część.
Tak. Ja wejdę pierwszy. Czekaj, co?
Aha.
Co on w śniegu grzebie?
No to ona tam leżała.
O Boże. Nie, to jest ten chłopek.
A nie, to był tylko ten.
To jest ten chłopek, co mu łeb ucięło.
<laughs> Dzięki Bogu. W sumie tak on i tak był martwy.
Mhm.
Don't get your hopes up.
Co się zawaliło się za nami? Co to jest?
Tak, zawaliło się solami, a możemy do przodu wyjść.
No nie, no widzę. Oczekiwanie na wiadomość wideo.
No to se poczekają.
Mhm.
A nie, nie, to tylko przewodnik.
To mniej więcej powiedzmy, jak statek tu był. O, to w tym miejscu siedziała Ellie. Aha, przodu nie ma. Czyli co, ja siedziałem mniej więcej tu, a ty siedziałeś w tym miejscu?
To samo jak ta laska, tylko że z drugiej strony, co nie?
Aha, czyli tak jak tutaj.
Tak.
No bo tam, gdzie stoisz, właśnie tą laskę wyrwało. No dobra.
No. Dobra, lecimy. Chociaż czekam, 33 stopnie tylko. Coś nie chce mi się grzać, o tutaj. Tam stałem, to mi się nie podnosiła temperatura.
Faktycznie, tutaj się nie podnosi <laughs> temperatura, what the fuck. Ja też się muszę zagrzeć.
<laughs> Zimny ogień. <laughs> O, flary są. Musimy iść po nich.
Mhm.
Ja bym sobie wziął tą flarę, może się ogrzał nią na przykład, czy coś.
No właśnie, to by było dobre, ale nie, no po co? O szlag, nie serio.
O kurwa. <laughs> A ja się wylałem akurat.
Teraz widzę ciebie, a ja widziałem, jak tak się tylko przewracałem obok.
<laughs> Nie wiem, gdzie... A, jesteś tutaj.
<laughs> Jestem.
We are definitely not alone down here.
What is this?
Isaac! That thing could be anywhere!
Ellie had to come this way. Come on, we can follow the pipeline.
Chyba się trzeba trochę pośpieszyć.
Boże, ciepło, no. Trochę tracimy temperaturkę. Ojej, o, jestem.
Tu można wejść do środka.
Co, zagrzejemy się czym? Aha. Faktycznie.
Nie, no w środku może wiesz.
Może być cieplej, chociaż nie mam pojęcia dlaczego.
O, jest generator.
A, sprytnie.
You're listening to Aloha Station, broadcasting to all the troops out there wherever you are.
Radio Aloha.
Remember, boys, the colonies are counting.
Upgrade? Ja nie, to log tekstowy. Ty, farelka tu jakaś jest.
No. Niby farelka, ale gość jednak zamarzł, nie? <laughs>
Nie no, bo generator był włączony, to nie? Ja go odpaliłem, jak tu weszliśmy.
Mhm. Myślę, że go rozmrozimy i nam coś powie?
Chyba nie. <laughs> Strzeliłem w głowę.
<laughs> Ja mu połamałem nogi, także myślę, że chyba tyle.
Ech, dobra, no chyba tyle. Jakieś zdjęcia tu są w ogóle. Jakieś dzieci.
Wiedziałem, że to zrobisz. Dobra, jebać. Idziemy dalej.
Jestem informatykiem, muszę sprawdzać, czy zaprogramowali interakcję. A ty w ogóle krzesło żeś wyciągnął na zewnątrz ze sobą.
<laughs> Dobra, biorę je ze sobą. Będę miał na czym siedzieć, bo wiesz, urwało nam cały kurwa przód kadłuba, nie? Tu chyba idziemy.
A tam nie przyjdziemy.
Tutaj jest kolejna flara, dwa pudełka.
O.
Chciałem zebrać to, co było na ziemi, ale wszedłem na drabinę, no trudno.
<laughs> Happens.
Partner potrzebuje więcej miejsca. No kurwa super, kurwa drabina ma jakieś 15 metrów, a ten dalej potrzebuje miejsca, nie?
Wchodzę ci w dupę. Nie wiem, byłem tu za tobą byłem, co nie? Ale jebnie. A myślałem, że coś jebnie.
Nie.
A tu jest aloha coś też.
Mhm. Tam coś widzę, chyba jest kolejny generator.
<laughs> Kurwa, lampki choinkowe.
No właśnie, nie? Nie, są drzwi.
Dobra, tu jest generator, omijałeś.
A, dobra. Czekaj, aha, to coś wchodzi po tym budynku właśnie.
Nie skapnie się, że jesteśmy w środku przecież.
No. Skąd miałby wiedzieć? Miotacz boli, super.
Miotacz boli.
Ellie.
O, warsztat. Może miotacz na ból dupy jakiś.
Yeah, Ellie! Is that you? Are you in range?
A kurwa, kto to mógłby być? Jak nie ona. Matole.
A, to taki nowy schemat jest. Miotacz boli. Podwójna wyrzutnia boli oferuje wiele możliwości taktycznych. Automatycznie przeładowuje magazynek po jego opróżnieniu.
Aha, i co, strzela bolami, tak? Super.
Wolfram 150, chyba ich pojebało.
Kurwa, tu są inne, na przykład wstrząsacz Wolfram 750.
No nie, no fajnie. Ty może to jest DLC jakieś do dokupienia. W końcu to jest EA.
Mhm, tak, DLC, w którym jest sam Wolfram, wiesz. <laughs> Nic więcej, tylko możesz Wolfram, kurwa, brać.
No jakieś... Same są jakieś surowce same, co? Jakiś crafting pack, $10 masz 1000 surowców różnych.
No. Nie zdziwiłbym się.
No ja tym bardziej. Czekaj, bo ja jakiś tam ten...
Jej.
Jakiś itemek mieliśmy zebrany i nie wiem, co to było w ogóle.
Właśnie kurwa nie wiem, niby coś zbieramy, później kurwa tego nie ma, ja już nie rozumiem. Dobra, jebać to chodź. Nie ma sensu naprawdę.
Czekaj, ja to znajdę.
No to szukaj. Jak drzwi są otwarte, to jest całkiem jasno, kurwa. Ale jak się tylko zamykają, to ten. On przecież są tu okna, kurwa, nie? No są. Nie rozumiem.
Ja sobie te obrażenia włożę podwójne.
No okej.
Dobra. Ale fajny klimat z tymi światełkami.
No. Świąteczny. Tutaj coś jest oderwane, może tam się da wejść albo coś. O, winda.
Zwiemy, winda.
Chyba coś kurwa nie... Aha, tam jest winda, no dobra. To ma sens. Myślę, że już stoimy, wiesz, na windzie i można...
<laughs> Myślę, że to... Nie no.
Jakoś się zacięła, ale okej.
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
No tak.
Barierki muszą być.
Barierki i tak dalej. BHP, kurwa. Szkoda, że straciliśmy, kurwa, 6 stopni ciepła.
<laughs> Jakieś ulepszenie było. O, znowu dwa obrażenia, ale...
Obrażenie i się znowu to samo.
Nie, tam, a tam była ta szybkostrzelność? A nie, tam nie było przeładowania przypadkiem?
Nie wiem. Oh fuck. Nie wiem.
Chyba musimy biec teraz.
Tak, biegnij, biegnij.
God damn it! Clark, you all right?
Yeah, I think so.
That thing has it in for us. We can't stay outside much longer.
We have to keep following the pipeline. Come on!
Tutaj jest jakieś wejście.
Oh shit. No chyba se jaja robicie.
Nie mamy karty pamięci. Chyba święty Mikołaj.
O chuj, nie gryź mnie, nie gryź mnie, nie gryź mnie. Kurwa, 23 stopnie już mam. Dobrze idzie.
No, ja też. Tu nie wejdziemy.
Nie? Chujowo.
Nope.
To po drabinie chodź.
No i wziął się władował, no.
<laughs> O, come on, no niech coś tu będzie, kurwa. Nie wiem, zebrałem jakieś gówno. Znaleziono artefakt. Chuj, mnie to boli!
O chuj.
Gdzie mam iść? Nie wiadomo, no kurwa.
No to dojebali teraz.
Kurwa, 18 stopni, no. Zaraz umrzemy.
<laughs> Chyba możemy, no.
Tu się kurwa nie da wejść? Nie, nie chuj, tu nic nie ma. Dobra, czekaj, widzę kolejną budkę przed nami. Uch. Jest, tu będzie... Nie, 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 wypierdalaj, wypierdalaj. Dobra, czekaj, ja otworzę budkę. Fuck, wypierdalaj, mówiłem.
Ja szybko ginam to zamrożenie.
Dobra, jebaj wszystko, wszystko, chodź tu. Aha, że mówisz, że...
14 stopni.
No, 13,9 miałem. Przejebane. Trzeba generator jeszcze włączyć. Tu jest.
A fajnie, bo teraz tam nie spada temperatura, tylko bo tak jest
Tak.
You're listening to Aloha Station.
stoi w miejscu.
Just a friendly reminder from HQ, be sure to have your
Mogę to rozkręcać w nieskończoność.
Ty!
ration card stamped after every meal.
Drugi zbieracz!
We don't want anyone going hungry out there.
Gdzie ty mówisz?
And now, a little something to warm you up.
No podniosłem, już powinieneś mieć teraz dwa te robociki.
Zajebiście. Postawmy je. Niech zbierają.
Ja bym sobie go wystawił w tym miejscu, gdzie to pika tam, co nie?
No to jednego wystaw, a drugiego później tam, gdzie pika.
No, no, no.
Kurwa, jak napierdalają. Dobra.
You're listening to Aloha Station.
Co, idziemy?
Just a friendly reminder from HQ, be sure to have your ration card stamped after every meal.
No chyba ta.
We don't want anyone going hungry out there.
To jest śmieszne, bo nie wiemy, gdzie idziemy nawet.
No.
Aha, na Steamie ktoś do mnie się dobija. <laughs>
Kurwa. Fuck. Fuck, ile ich jest. Wypierdalajmy stąd, stary.
Ja nie mogę strzelać, bo miałem robota w ręce.
Dobra, tam widzę jakąś flarę.
O, tu pika, tutaj można wystawić.
Faktycznie.
Jakbyś chciała tam, to ten... Na samym końcu przed ścianą niewidzialną.
No to stawiamy go tutaj.
A ja mam życia tyle, że nawet mi kreska nie miga, bo nie widać.
<laughs> Chcesz jakieś apteczki?
Tak, tak, mam.
A mam już, tak?
Mam, tylko nie dopiero zauważyłem teraz.
Tutaj jeszcze coś leży, jakieś ammo.
No z tej strony wejście tu chyba jest.
Mhm.
O, otwieram. Jaki on ryj miał wielki.
Dalej nam spada temperatura.
No bo te drzwi się zamykały z tyłu, ale jakieś takie duże, to długo to trwało.
Aha, dobra. To ma sens.
O, siema.
O, jest ten dziadek.
Isaac. Well, I'll be damned.
Where is everyone?
They headed for a research facility up the ridge. We found snowsuits, but there weren't enough to go around, so I decided to stay behind.
Wait, what?
There might be more down in the basement. <laughs>
Might be.
Czy ja czegoś nie rozumiem, czy znaleźli, ale było ich za mało, ale będą w piwnicy.
Well, the elevator shut. And we heard something scratching around down there, so we didn't
A on już może nie może wejść do piwnicy już. Aha, słyszeliśmy go, o tak, no dokładnie.
No teraz na pewno nie.
Nie? Teraz na pewno nie. Zabiłeś go?
Nie, no on sam umarł.
Aha, 9. Rozdział 9, naprzód, stacja tranzytowa. Ale strzeliłeś do niego. Ty chuj, jednak go zabiłeś.
No tak, ale to nie ten. Nie.
Czyli mówisz, tutaj mamy tą misję dodatkową teraz.
Czegoś tu brakuje. Tak? A faktycznie, bo w dziewiątym coś miało być.
No, jeszcze nie ma.
To a pewnie w jednym z tych pomieszczeń tu będzie. Nawet jakieś pomieszczenie jest obok w ogóle drugie, ale nie wiem, jak tam wejść. A, tu można przejść, lol.
Gdzie? Aha. A tutaj już nam temperatura nie spada. Kurwa, chociaż...
Ej, tam zębatkę ci jebnę.
Co jebniesz, co? Aha.
Zębatkę ci tam wrzuciłem.
Dzięki!
No dwie poleciały. Od moduł uzyskiwania kanistra. <laughs> O, super. Gdyby jeszcze jedna zębatka była, to dziś bym wyjebało w kosmos.
Nie no, mam tu. Ale dobra, nie, mamy ich na tyle, że już więcej nie potrzebuję.
Mam nadzieję, że nie potrzebujesz więcej. Hu, to dobrze. Nie wiem, podniosłem ją, puściłem ten celowanie i gdzieś ją wyteleportowałem.
Okej.
Że się wystraszyłem.
Coś tu idzie do nas. Ja chciałem sobie tu wejść, zobaczyć ten. A, tu masz warsztat. To z warsztatu skorzystać.
A nie, ona tu leży. Dobra.
Nie, nie, leży. Ją wyjebało tak, że jej po prostu nie widziałeś.
Spoko.
Moduł odzyskania kanistra.
No, ona po prostu znikła mi sprzed oczu. Mogę ci ją wsadzić tutaj na warsztat. Dobra, ja wrzucam sobie kolejne obrażenie.
Plus 2 obrażeń, plus 2 obrażeń, plus 1 obrażeń, plus 1, na każdym upgrade'zie mam obrażenia.
No dobra. No to nic, ja tu już mam pozałatwiane. No ale patrz, dziura tu jest jak cholera, ale już nie wieje wcale, nie? Więc jest ciepło. Niewiele brakowało ten, żeby jej ocalić tego gościa, no ale cóż.
No cóż, strzeliłem.
<laughs> No cóż, strzeliłeś. Chuj.
Ofiary wojenne. Ktoś się musiał poświęcić.
No. Winda.
You think Norton was right about not coming to this place?
Ale głośna.
Buckle knew the risk. He died for the mission, and he won't be the last.
Yeah, well, don't get too choked up over it.
I won't.
A weź na swoją twarz spójrz.
You better not lose it over some girl.
Masz normalną czy zamrożoną?
Everyone's expendable.
Taką zamrożoną z krwią i siniakami.
No, you see, I'm not that broke.
Aha, ja u mnie jest normalna.
Mhm.
Ellie's worth more to me than this mission.
And what are you gonna do when she's a corpse on the floor, huh?
To może być coś związanego z tym planetą, bo zostało ci się chwilę wisiałeś tylko tam, co nie?
What are you gonna do when everything you care about is gone?
You tell me.
W tym statku.
Mhm.
I to się przez moment tam ci zamroziło.
You fucking lost.
Yeah, I'm the one that's lost.
Creepy face.
Też jesteś creepy face, masz kurde. Szram tyle, że.
Blizny wojenne.
No i znowu, no tak. Coś tam było, po lewej.
Shit!
<laughs> No było.
Where'd it go?
Mouth shut. Eyes open.
Kurwa, co tu jest?
Kompaktowa ramka standardowa. To co, kuchnia? Nawet mikrofalówkę mają nawet.
No i kurwa trupy, trup, no ta, no i mają też kurwa zamrażalnię i zamiast mięsa mają kurwa trupy. Super, super.
Też jakieś mięso.
No tak. Każdy coś musi jeść, nie? No jest mikrofala.
Może to kuchnia nekromorfów.
<laughs>
A ty od razu krytykujesz.
Sorry.
A da, tutaj są.
What? Pa jaką lodówkę miały fajną, no. Coś im się wylało.
Lodówkę? O.
Wszystko zbiera.
A mama mówiła, nie wsadzaj butelki z wodą pełnej do zamrażarki, bo wybuchnie.
No, dokładnie. No faktycznie mamy tą kompaktową ramkę standardowa.
To tu, dawaj. Kurwa, co ja robię?
<laughs> Nie wiem.
Okładać ścianę zacząłem. Tutaj znowu mam jakiś dziennik.
Personal log, Sam Ackerman. 3 days I've been quiet, hiding in the dark. I have to get to the radio, call for help. I think there may be a way around them by throwing small objects. I can trick them into investigating the noise.
Ackerman! Is that you?
Oh, God.
I smell you! I smell fresh meat!
Okej. Czy jednak nie bez powodu te ciała tam były? Jedli siebie nawzajem. Gdzie ty tam patrzysz w tą umywalkę? Coś ciekawego?
No właśnie nie.
Stoi i gapi się w umywalkę. O, są następne. Ej, no nie zdążyłem, no.
Będzie więcej.
Kurwa. Ej, nie mogę, kurwa, go zrzucić, no.
Mnie dwa dopadły. Dobra, wyjebałem go. Od razu zdeptał, no.
No, no, no.
Chyba jak ja teraz do nich strzelam, to ich rozrywa na części.
Chyba bezpieczniej.
A chyba tyle.
Trochę się chyba trzeba uleczyć.
No ja się co chwilę leczę teraz.
<clears throat>
Trzeba chyba trochę ostrożniej biegać.
No w sumie niby jest to pomocne, że pod kółkiem tam u mnie przynajmniej jest, no, że masz, no, szybkie leczenie, nie? Z drugiej strony w jedynce to było, no, z drugiej strony w jedynce to było przejebane, że nie miałeś czegoś takiego jak szybkie leczenie, tylko kurwa musiałeś przeżyć albo kurwa bardzo szybko wejść do ekwipunku, nie?
No ja też mam. Upgrade tu leży.
Tu coś też było, plus 2 obrażenia, minus 1 klip. O, super.
Kolejny upgrade dla mnie.
<laughs> Wszystko w obrażenia.
No wiesz, jak fajnie wybuchają teraz? O, oba zbieracze wróciły.
Ja nie widzę tego, gdzie to.
No, pojawił się na środku ekranu komunikat, zbieracz wrócił do warsztatu.
Aha. Ja nie mam takich rzeczy, dobra.
Ja bym poszedł tutaj.
Kwarantanna. Lepiej nie wchodzić. No tu jest jakieś pudło.
Jenny?
Tu coś jest. Artefakt skafu. Dobra, to jebać.
Nie, weź to, podniosłeś to?
Mhm.
Dobra, nie, bo tam coś z tym artefaktem kiedyś jakiś... Coś przeglądałem, tego walkthrough, to był jakiś właśnie misja poboczna. Z którymś muszę się aktywować, ale nie wiem.
Aha.
O, panie inżynierze. Zagadka logiczna dla ciebie.
No to już. Już idę, już idę. Uwaga, miejsce dla mnie. <laughs> Zagadka logiczna. No to też można przesuwać. Tylko że tu masz, czekaj. Aha, bo tu jest taki kurwa, że jest pusty. Aha, chyba wiem, o co tu chodzi. Że to z tym, to z tym. Tylko że one wszystkie mają się świecić, to bez sensu.
No właśnie, takie same trzeba połączyć, co nie do siebie.
Mhm.
Jeszcze, nie, to było dobrze obrócone na środku, mi się wydaje.
No czekaj, czekaj, bo to z tym to...
Tym pomarańczowym w dół albo w lewo, co nie?
No ale tym nie może być tu. To to musi być tu, to musi być to i to musi być...
Nie, o, tak o zostaw. O.
Nie no, dobrze tam to było na dole. Albo nie, dobra, dobra, okej.
Nie, no nie.
No jest. Co to kurwa za tunel?
Te kolce mnie tu trochę boję.
No właśnie tak trochę...
O, jebło mnie.
Odsuń się może lepiej.
No może lepiej tak.
Odsuń się. Poczekaj jeszcze chwilę. Nie, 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 nie. Teraz.
Przebiegłem bez stazy.
No, ja tam zatrzymałem, ale... Nie no, standardowe, nie?
Ja, śmieszne, tak coraz dalej się odsuwało, co nie?
Mhm. No i gdzie teraz?
A teraz trzeba zastosować. A nie, tu są te... To nie. <laughs> Myślałem, że za tym trzeba będzie przebiec, ale nie da się.
No bo tu są takie ten, no jakoś musiało się poruszać. Okej, teraz, no.
Tu jest dalej jeszcze wyjście, no.
Tak, tak, tak jest właśnie. O, shit, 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 nie, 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 kurwa, serio. Ej, ale już byłem w tym przejściu i kurwa się zatrzymało mi ten.
A tak, właśnie zauważyłem twój model i ten... I cię zgniotło.
Tak. No. Pierwsze zaczekaj, jak się tam otworzy. Nie, nie, nie idź, nie idź. Bo ten dupek tam wyjdzie.
Wiem, wiem. Tak się tylko turlam.
<laughs> Aha, turlasz się. Dobra, można się i turlać.
Kurwa. Nie ten przycisk, sorry. <laughs> Dobra, idzie. Aha, bo ja sobie tu najpierw biegłem do tego, no też prawda, nie trzeba było tam już.
Ja ci to zasasuję.
Dobra, jestem.
O, ale teraz też cię widzę, że jesteś taki cały zamrożony, rozjebany.
Te? No widzisz.
No. To jednak był błąd, a nie fabuła.
W końcu. Mhm. Dobra.
Uuu, level up.
Level up, no. No dobra, to nie może z tym być w ten sposób, więc musi być tak albo tak. O nie, kurwa, jest. Tu jest, tylko tu jeszcze nie pasuje. Chuj, tu nie będzie pasować. Można to tylko tak zrobić, czyli tutaj musi być inne. Musi się z tym łączyć, tak. Dobra. I got this.
To dobrze. Nice.
No, zajebiście.
Pytanie, biegniemy w lewo czy w prawo?
Nie, nie mam pojęcia. Czekaj, najpierw warto zrobić właśnie z nimi sobie. O, idź mi stąd. Bardzo ładnie giną.
Ty masz jedna strzała czy więcej?
A, na strzała tak samo. Jolo. Tam jest drabina. Tam coś jest jeszcze? Tam coś jest.
Nie. Co?
Nie, kurwa, jakiś telefon się świeci, pojebie. No i 23 się zrobiła.
No.
Dobra.
O, jest klucz do tamtego dużego budynku, co żeśmy prawie umarli wtedy.
Sergeant Cochran, take the security key and head to Depot 212.
Z tego, z zimna.
Aha, zajebiście.
I haven't heard a thing from Sergeant Lumley, not since the Franklin incident last week.
Pistolet wsparcia medycznego. Kurwa.
I'm sure I do not have to express the importance of the supplies stored there.
Jest jakiś schemat mam, tylko nie mogę go zmieścić.
Find out what happened to Lumley, and more importantly, secure our food.
And ammunition.
Ale żeś wziął ten schemat?
No, a co ty nie masz?
Okej. Nie wiem.
No zobacz do tego do
To... Nie, nie mam. A może w warsztacie mi się odblokuje później.
Tak, aha, nie, bo schematów nie widać. To ja wziąłem. Ale to po...
Ale ja nie mogłem go wziąć, bo nie miałem miejsca w ekwipunku.
Kurwa bez sensu, bo generalnie ja tego schematu też nie mam w ekwipunku, bo też nie mam pełen.
<laughs>
Więc nie wiem, o chuj chodzi.
Aha, okej.
Ale spoko. O, jak miło.
To są chyba też suty zimowe będziemy mieli, co?
Mhm, pewnie tak.
O jest, odblokowany arktyczny strój.
Arktyczny strój. Mój kombinezon.
Przetrwania. Ale fajny.
W końcu wyjebie ten rozjebany. Że mi będzie działał kask.
No, może.
Ty masz czerwony.
Co, jak ja wyglądam jakiś Power Rangers?
<laughs>
Kurwa, świecę się jak przy jajce. A ty? No już zwykły.
No.
Lol. Ja te <gasps> 100 wolframu mam.
Oła, ja mam 43 tylko.
90, no 96 mam, ale kurwa.